Siemanko ziomeczki, tutaj wasz ulubiony youtuber, czyli Janak Ahonen. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie piękną przyrodę, chodźcie za mną. Tak. Widzicie, tu są drzewa, drzewa. Piękne, tu jeszcze trawa jest. Ała, coś mi ujebało, ale no zresztą, nieważne, bo tu jest pięknie. Zamknij ryj, kurwa. Dzień dobry. O, tu są piłki, jakiś debil porozrzucał. No, idziemy do drzewek, ogólnie jest pięknie. Zamknij pizdę. Tu są drzewka. No.
Kuźwa!
No, siema.
Menelu zasrany!
Tam jest Lidl. A, taki mniejszy Lidl. Ale tam jest parking, tu jest drzewo. O, co kurwa.
Kuźwa, chodź tu, Menelu zasrany!
Czekajcie, muszę się napierdalać. Chodź tu, kurwo.
Spierdalaj! Napierdaliście?
No, tu jest drzewko.
Chodź, kurwa! No chodź. Chodź. No chodź, kurwa. No chodź.
Ja już nie nagrywam.
Nagrywaj, kurwa.
Nie nagrywam.
Przyznam cię, Menelu. Jebany. Ej, ja sobie nie życzę, żebym gdzieś w internecie wylądował, kurwa. No i pierdalaj.
No.
Łapik będziesz bił?
Jebana szmata na kurwę.
Kurwa, zaraz pójdę po mojego tatę.
No, twój stary nie żyje.
Dobrze, że twój żyje.
No, mój żyje. No. I ogólnie jest spoko.
Pierdolę.
Idziemy do twojej starej najebać ją. O kurwa.
A boi się.
A! Kurwa. No. Ogólnie jest spoko. Kurwa, wlepiłem się w jakąś pajęczynę. Ale to... O kurwa. Jakaś pizda rzuca piłeczkami. Zobaczcie, jak daleko rzucę tą piłeczką. O, poleciała aż tu. O kurde. O, już siadę. Moją limuzyną. No więc ogólnie Pokszman. Oglądajcie mnie i twoją starą. Elo.